He did.
Tomku, wiesz co? Duch Święty właśnie powiedział mi, że trzymam mikrofon zbyt daleko od siebie. Widzisz, to oznacza, że nie jestem beznadziejnym przypadkiem. Da się to ogarnąć, ale potrzebuję do tego Ducha Świętego. Naprawdę, powiedział mi to. Wydarzyło się to pierwszy raz w mojej historii. Mówię wam, naprawdę go usłyszałem. Nie jestem w stanie kłaść go sobie na brodzie. Musi być przynajmniej 3-4 centymetry od mojej twarzy. Gdy trzymam mikrofon na brodzie, to czuję się jak jakiś humanoid. Coś jest z tym nie tak.
Toy or something.
Czuję się jak zabawka.
I'll do my best. <laughs> Are you guys okay?
Słuchajcie, wracamy do tematu. Trzymacie się?
So I'm just bearing my heart. I'm being real.
Wylewam przed wami moje serce.
This is what fired me up
Chcę być przed wami szczery, otwarty i prawdziwy. Wiecie, co zmieniło moje życie?
I don't have to be angry. I don't have to be frustrated.
Gdy zdałem sobie sprawę z tego, że już nie muszę nigdy w życiu się stresować, że nie muszę nigdy już być zranionym, że mogę żyć życiem, w którym jestem całkowicie wolny od nieprzebaczenia.
I don't have to hate again. I don't have to be hurt. I don't have to be unforgiveness. Saying it in my bedroom. I had a couple leaders tell me, you got to be careful praying like that because when it happens, you're going to feel condemned.
Niejednokrotnie, gdy w modlitwie ogłaszałem te rzeczy na spotkaniu, po wszystkim podchodzili do mnie liderzy i mówili, musisz uważać z takimi modlitwami, bo gdy jednak ktoś ciebie zrani, to być może wpadniesz w potępienie.
I'm like, what? Like, in other words, they were afraid for me to even believe because they were already labeling me as what I have to be,
Oni bali się tego, żebym jemu wierzył.
which cancels God's ability because it's called grace.
Oni już w swojej głowie przypinali mi jakąś metkę.
And now all of a sudden my experience is trumping grace, which is in position to raise me above my experience.
Mówili, że muszę być taki, a nie inny. Jeżeli sobie to robimy, to pozbawiamy się dostępu do Bożej łaski, a bez niej faktycznie się nie zmienimy.
But because I can't intellectually grasp it, I back off of believing it and never receive the power to walk in it.
Łaska Boża jest tym, co jest w stanie podnieść mnie ponad moje aktualne życiowe doświadczenie.
And that's why when you talk about righteousness, you talk about being free and holy and blameless and be above reproach.
Ale jeżeli ja nawet nie dam sobie szansy na to, żeby w to uwierzyć, to jak mam kiedykolwiek tej przemiany faktycznie w życiu doświadczyć?
That's why people say, yeah, but brother, you always sin. Yeah, but brother, we never perfect. Yeah, but brother, we always have. Yeah, but brother. And that language feels necessary for people to speak because they've never received or released their faith in the truth to receive a grace to live in what he's talking about.
Są wersety, które mówią o nas jako o czystych, świętych, bez skazy i bez nagany. Dlaczego więc cały czas głosimy o tym, że grzeszymy i zawsze będziemy grzeszyć? Być może nawet nie uwalniamy swojej wiary w prawdę. Nie wierzymy prawdzie. I dlatego Boża łaska nawet nie ma jak naszego życia zmienić.
Are you with me? So it's very important we're believers.
Dlatego tak ważnym jest to, żebyśmy faktycznie byli wierzący.
And I'm not talking about I believe in Jesus.
I nie mówię tutaj o wyznaniu, no ja wierzę w Jezusa.
You believe in Jesus?
Wierzysz w Jezusa? Wierzę w Jezusa. No pewnie, ja też wierzę w Jezusa.
What does that mean?
Powiedzcie mi, co to w ogóle znaczy?
What do you believe?
W co wierzysz? Co to jest za pytanie?
Hey, you believe in the Lord?
Wierzysz w Pana? Wierzę w Pana.
Yeah. Do you know we got millions of people here say they believe in the Lord?
Zdajecie sobie sprawę, że miliony ludzi w tym kraju powiedziałoby, że wierzą w Pana.
They don't look anything like the Lord. They don't even think that it's possible.
Jednocześnie ich życie nawet w 1% nie przypomina życia naszego Pana. A co więcej, nie wierzą nawet w to, że przypominanie Go jest możliwe.
I'm telling you, you guard that thing in your heart that says yes, amen,
Strzeżcie swojego serca, w którym mówicie tak i amen na te prawdy.
Nie dajcie sobie tego wyrwać. Odkryjmy, jak wygląda życie człowieka, który w pełni korzysta z łaski Bożej. Doświadczmy tego, jak wygląda życie z Nim, gdy pełnia Jego łaski na nas spoczywa. Wyobraźcie sobie, jak może wyglądać życie człowieka, który całkowicie zaufał Jego łasce, zostawił za sobą wszystkie łachmany i zabawki i stwierdził, ja będę Jemu wierzył. Życie człowieka, który umarł dla samego siebie, po to, by oblec się w Jego łaskę i w Jego mądrość. Zachęcam was, żebyście zrobili krok w kierunku tej rzeczywistości. Oczywiście przyjdzie w którymś momencie szatan, po to, żeby wykraść wam to słowo. Będzie starał się wykraść wam ten ogień i zwrócić wasz wzrok w innym kierunku. Będzie chciał doprowadzić was do miejsca, w którym rzeczy, które są ważne, staną się dla was najważniejsze. I stracicie przez to z oczu to, co faktycznie jest najważniejsze. Jedną z największych życiowych pułapek jest użalanie się nad sobą.
Kingdom and seek
Powiedzcie mi, czy można faktycznie zaprzeć się samego siebie i szukać przede wszystkim Królestwa Bożego i jednocześnie się nad sobą użalać? Bo według mnie te dwie rzeczy się wykluczają.
See, I wish I could
Chciałbym, żebym umiał wam przekazać, jak bardzo zgubiliśmy się przez upadek człowieka. Jak bardzo oddalony od Boga był człowiek. Nawet to, co nazywaliśmy miłością, nią nie było. My potrzebowaliśmy siebie nawzajem, a nie kochaliśmy się nawzajem. Dlatego właśnie małżeństwo chrześcijan powinno być czymś tak pięknym. Nie czujcie się potępieni tym, co mówię, ale dajcie się zainspirować. To, co zazwyczaj nazywamy miłością, tak naprawdę jest potrzebą. Przydałabyś mi się. Jeśli powiesz mi tak i wyjdziesz za mnie, to wtedy będę gość. Kocham tak naprawdę to, co możesz mi dać. Jest tak czy nie? Zazwyczaj w naszej miłości do siebie nawzajem chodzi o to, co od siebie bierzemy. A powinno w niej chodzić o to, że kładziemy za siebie nawzajem życie, po to, by wyciągnąć z drugiej osoby to, co najlepsze. Miłość kładzie swoje życie za drugą osobę. To, co jest nazywane miłością na ziemi, bardzo rzadko nią jest. Nawet w kościele to, co jest nazywane miłością, bardzo rzadko nią jest. Miłość to zazwyczaj potrzeba. Dlatego przestajemy się do siebie odzywać. Dlatego małżeństwa się rozpadają. Dlatego właśnie ludzie potrafią mieć ze sobą czwórkę dzieci, przeżyć ze sobą szmat życia i w którymś momencie stwierdzić, że nawet nie chcą siebie na oczy widzieć. Powiedzcie mi, czy w ich życiu faktycznie była miłość do siebie nawzajem? Według mnie nie, bo miłość nigdy nie zawodzi. Mówi o tym list do Koryntian. Jest tak czy nie? Rozumiem, gdy jednej osobie w małżeństwie coś odbije, ale druga nigdy nie powinna za tym pójść, jeżeli faktycznie była między nimi prawdziwa miłość. Nie możesz pozwolić, żeby to, czego nie widzi twój współmałżonek, stało się twoją wizją. Jeżeli Jezus jest światłem tego świata, to dlaczego jesteśmy tak ślepi? Jezus na pewno nie patrzy na mojego współmałżonka negatywnie. Dlaczego więc ja miałbym to zrobić i być jedynie odpowiedzią na jego złe zachowanie?
Kumacie? Tak właśnie wyglądały moje sesje poradnictwa małżeńskiego, kiedy jeszcze je prowadziłem. Rzadko teraz już je prowadzę, ale one były szybkie i mocne. Teraz robię to z pulpitu. Wyciągam świeże rybki na grilla i podkręcamy ogień. Nie zajmuje to zbyt długo. Gdy rozmawiam z ludźmi sam na sam, mówię: słuchaj, wydajesz się być zranionym. Powiedz, co cię tak boli? Co masz na myśli? Jak byś ty się czuł, gdyby ona? Czekaj, czekaj, myślisz tylko o sobie. Nie myślisz o stanie jej duszy. Zastanów się, co doprowadziło ją do tego miejsca, w którym jest. Być może to ona ma problem, a nie ty. Być może tylko na chwilę odleciała do Nibylandii i robi głupotę. Ale dlaczego ty miałbyś w niej odnajdywać swoją tożsamość? Nie odnajduj swojej tożsamości w swojej żonie, ale w Jezusie Chrystusie. Dopiero gdy odnajdziesz swoją tożsamość w Jezusie Chrystusie, wtedy będziesz w stanie patrzeć na swoją żonę z właściwej perspektywy. W ten sposób rozmawiam z ludźmi sam na sam w kwestiach małżeńskich. I wiecie co? Jeszcze nigdy nikt nie dał mi w zęby. Niesamowicie się ogląda ich reakcje.
They're fighting.
Często z całych sił walczymy tylko po to, by trzymać się kurczowo jakiegoś kłamstwa. A ja mówię ludziom, zobacz, co to z tobą robi. To jest zwiedzenie. Nie pozwól, żeby jedna osoba dyktowała twoim życiem. Jeśli jej imię nie brzmi Jezus Chrystus, jeżeli tej kwestii nie masz w swoim życiu z Bogiem przepracowanej, to jeżeli już się rozeszłeś, już jesteś po rozwodzie, to twoja historia będzie wręcz paliwem napędzającym cię do tego, by jak najszybciej rozpocząć kolejną relację.
Married and everything.
Twoja wykrzywiona perspektywa i zranienie z poprzedniej relacji sprawi, że nawet już nie będziesz prawdziwym sobą. Wydaje się, że to jest trudny temat, bo tak wielu ludzi ma tak wiele różnych historii. Ja nie potępiam teraz nikogo z was. Mówię wam tylko, żebyśmy już od tego dnia, od dzisiaj już nigdy tak nie żyli. Bez względu na to, w jakim jesteś miejscu dzisiaj i jaka jest twoja historia. Dzisiaj zastosuj Ewangelię i Jezusa Chrystusa do swojego życia. Nie mówię wam tego teraz po to, żebyście obracali się wstecz. Nawet jeżeli podjęliście niewłaściwą decyzję w przeszłości. Chodzi o to, żebyście nie popełniali jej ponownie. Powiedz Bogu, będę szukał Ciebie w Twojej pełni. Nie popełnię drugi raz tego samego błędu.
And every man in this house could
Każdy z nas, bez względu na swoją przeszłość, może dzisiaj powiedzieć Bogu: Ojcze, od dzisiaj chcę się stawać taki jak Ty. Chcę kochać innych tak, jak Ty kochasz. Kobiety, wy też możecie to zrobić. Możecie powiedzieć: Ojcze, chcę kochać mojego męża tak, jak Ty go kochasz. Nie mówcie, ale przecież to on jest kapłanem w domu. To on powinien być liderem. Nie dawajcie sobie wymówki. Niejednokrotnie byłem wmontowywany w takie rozmowy. Jestem zmęczona bycia głową w domu. To on powinien zająć swoje miejsce. Powiedzcie mi, moje drogie, czy to, w jakim miejscu jest wasz mąż, w jakikolwiek sposób wpływa na waszą jedność z Chrystusem? Czy to, że on nie zajmuje swojego miejsca, wpływa w jakikolwiek sposób na to, że wy jesteście powołane do tego, żeby okazywać miłość, zaprowadzać pokój, okazywać miłość i żyć według ducha. Czy naprawdę chcesz, żeby miejsce, w którym jest twój mąż, uczyniło ciebie słabszą niż naprawdę w Bogu jesteś? Twój mąż nie prowadzi waszej rodziny. Okej, w takim razie ty wstajesz codziennie rano po to, żeby świecić, żeby okazywać miłość współdomownikom. Pozwól, żeby Chrystus przez ciebie się manifestował. Niech twoje dzieci to widzą. Okaże się wtedy, że twój mąż zostanie dotknięty przez Boga, widząc twoją postawę. Nie będzie potrzebował do tego twoich słów. To jest dużo lepsze niż mówienie mu, powinniśmy razem więcej czytać Biblii. Dlaczego się ze mną nie modlisz? Mówiąc mu takie rzeczy, tak naprawdę jeszcze bardziej odsuwasz go od Boga. Któregoś razu na rozmowę przyszła do mnie młoda, 18-letnia dziewczyna. Nie wytrzymała, wkurzyła się na mnie. Przyszła do mnie porozmawiać i wypłakać się. Przespała się z kimś i następnego dnia czuła się z tym bardzo źle.
She came in to see me.
Po chwili rozmowy usiadła mi na kolanach. Wypłakała mi się w ramię, a ja trzymałem ją jak swoją własną córkę.
So I took her outside where I could talk to her.
Poszliśmy coś zjeść. Chciałem móc powiedzieć jej kilka rzeczy prosto w twarz. Chciałem, żeby poczuła się komfortowo, żeby nie czuła się, że w kościele ktoś może przeszkodzić nam w konwersacji. Zacząłem mówić jej, jak powinno wyglądać jej życie, jak powinien wyglądać mąż, którego Bóg chce przyprowadzić do jej życia. Wtedy nie wytrzymała. Powiedziała: pastorze, i opisała mi mężczyznę, którego wiedziała, że ja chcę jej opisać. I powiedziała: pastorze, jest jeden problem. Tacy mężczyźni nie istnieją. Mężczyzna, którego chcesz mi opisać, nie istnieje. Wskazała ręką na zewnątrz, poza budynek i powiedziała: nie ma ich tam. Ten gatunek nie istnieje. Chwyciłem ją za jej malutkie przedramię i ścisnąłem po to, żeby znowu się skupiła. Widać było po niej, że nie wytrzymała tego emocjonalnie. Chciałem, żeby zdała sobie sprawę z tego, że właśnie nakrzyczała na swojego pastora. Więc wyciągnąłem do niej swoją rękę, żeby zrozumiała, hej, co ja właśnie robię. Po chwili wróciła do zdrowych zmysłów. Powiedziałem, mówisz, że tacy nie istnieją, tak? No tak. Dobrze, nawet jeśli tacy mężczyźni nie istnieją, to co zamierzasz z tym zrobić? Znowu pójdziesz na kompromis? Za jakiś czas znowu się spotkamy? Ponieważ obudzisz się któregoś ranka z brudnym sumieniem? Zachęcam cię do tego, żebyś to ty stała się tak niesamowitą osobą w Chrystusie, tak aby Chrystus w tobie był tak potężny, że będzie on w stanie wyciągać Chrystusa z mężczyzny. Nie idź na kompromis, nie obniżaj standardu. Jesteś nagrodą, o którą warto walczyć. Jesteś prawdziwą księżniczką. Czy widzicie po tym przykładzie, jak bardzo racjonalne ludzkie myślenie prowadzi nas prosto w ramiona kompromisu?
Idziemy na kompromis po to, żeby zaspokoić teraźniejszą potrzebę.
So we get
Tutaj nie chodzi o to, żeby uciekać od potrzeby.
need gets
Chodzi raczej o to, żeby zaspokoić ją przede wszystkim w Jezusie Chrystusie. Gdy zaspokoisz w Nim swoje potrzeby emocjonalne, okaże się, że jesteś silniejszą osobą, która już nie potrzebuje polegać na człowieku.
track going to be like
To jest dużo lepsze podejście do tematu niż stresowanie się, że musisz kogoś znaleźć jak najszybciej, ponieważ za 5 lat to dopiero będę stara.
13.
Bardzo się cieszę, że pośród nas jest tyle młodzieży.
Welcome to the
Zobaczcie, jak to działa. Obchodzicie 13.
drive here.
Stajecie się nagle nastolatkami. Następny cel to prawko. Mam nadzieję, że w waszym stanie można uzyskać prawko dopiero od 16 roku życia. W niektórych stanach wprowadzono możliwość zdawania na prawko już od 15 roku życia.
16, can't wait.
To nie jest dobry pomysł. Ale to już inny temat. Myślisz sobie, 16 lat, będę miał prawko, to teraz czekamy na 18. Będę dorosły. Już nie będę się musiał liczyć ze zdaniem rodziców. Zła odpowiedź. Chodzi mi o to, że gdy jesteśmy młodzi, to nie możemy się doczekać, aż będziemy starsi i aż przejdziemy te kolejne etapy rozwoju. Potem czekacie na 21 urodziny i to nie z właściwych powodów.
How much of a setup for us?
W Stanach legalnie kupować alkohol można dopiero od 21 roku życia. Ale zauważyliście, że po 21 urodzinach kończą się te cele? Nagle wybija wam 25. rocznica. Myślicie sobie, że za 5 lat będziecie mieli 30. Wybija wam 30 i zaczynacie oglądać się w lustrze po kilka razy. Nie wiecie, co się dzieje. Tu jakiś siwy włos. O co w ogóle chodzi? Bardzo szybko kończą nam się cele, jeśli chodzi o wiek. Wielu wyrywa sobie włosy z głowy z tego powodu. Mam 25 lat, a jeszcze nie mam chłopaka. Ja chciałam już mieć w tym wieku dzieci.
Much danger.
Spokojnie, oddychaj. Jeżeli mnie nie posłuchasz teraz, to bardzo możliwe, że niedługo podejmiesz jakąś niewłaściwą decyzję. Jeżeli nie będziesz uważna, to zwiążesz się z kimś, ponieważ jest okej.
For the moment,
Przynajmniej będzie ci się tak wydawało na tamtą chwilę. Nie możemy być kierowanymi przez takie impulsy. Nasza tożsamość jest ukryta w Jezusie Chrystusie. Otwórzcie ze mną list do Kolosan. Wiem, że wy to wszystko wiecie, ale przecież możemy o tym rozmawiać, prawda?
we can just talk. If that's this
Jeżeli mielibyście zapamiętać jedną rzecz z tej porannej sesji, to modlę się, żeby Duch Święty naznaczył wasze serca tą jedną prawdą. Nie jesteście w stanie odnaleźć stałego i trwałego poczucia tożsamości, tożsamości, która przetrwa próby czasu, o ile nie będzie to tożsamość zakorzeniona w Chrystusie. Nie ma czegoś takiego jak trwała, stała tożsamość poza Nim.
Wiem, że wszyscy to wiecie. Wszyscy zgrzeszyliśmy i brak nam było uchwały Bożej. Żyliśmy w ciemności, a Bóg przyszedł do nas i wydał swój wyrok na temat naszego życia. Przez Jezusa Chrystusa wybaczył nam wszystkie nasze niesprawiedliwości i grzechy. Według Niego jesteśmy święci i czyści. Jeżeli została usunięta wszelka niesprawiedliwość, to oznacza, że zostaje jedynie to, co święte i czyste. Bóg patrzy na mnie tak, jak gdybym nigdy nie zgrzeszył. Jest napisane, że On nie będzie pamiętał już moich nieprawych czynów. Co się stanie, gdy naprawdę w to uwierzymy? Wiem, że większość z was w to wierzy, ale gdy podróżuję, zauważyłem, że w większości miejsc ludzie, słysząc taką naukę, oglądają się na pastora. Myślą sobie, to jeszcze jest Biblia, czy gość bluźni? Mówię wam, naprawdę tak jest. Za tę Ewangelię Paweł był bity i prześladowany. Wyobraźcie sobie, jak niesamowitą wolność musiał mieć Paweł i jak niezwykłą relację z Jezusem, skoro po pierwszym, drugim, trzecim prześladowaniu on nadal gadał to samo. Co on w sobie nosił, skoro się nigdy nie wycofał? Wiecie, jak wyglądało 39 batów w tamtych czasach? W tych batach bardzo często były na przykład kawałki gwoździ. Historia mówi nam, że od tych 39 uderzeń ludzie bardzo często umierali. Szok i ból był tak potężny. Wyobraźcie sobie, że doświadczacie czegoś takiego i słyszycie, jak Duch Święty do was mówi. A teraz wstawaj i idź do kolejnego miasta. Im też powiedz o Jezusie.
More than something theological.
Paweł musiał w swoim życiu mieć coś głębszego i prawdziwszego niż tylko teologiczne przekonanie.
You got to know something if you have that kind of inspiration where you're going to let them
Musisz mieć prawdziwą relację z Jezusem, jeżeli trzykrotnie zgodzisz się, żeby ludzie zrobili ci coś takiego.
And he didn't get it, but he was about to get
Za czwartym razem, gdy Paweł znowu miał zostać ubiczowany, chciał skorzystać z faktu posiadania rzymskiego obywatelstwa.
knowing what was
Wyobraźcie sobie, jak on musiał się czuć. Wiesz, co nadchodzi. Już tego doświadczyłeś. I ludzie znowu zdzierają z ciebie koszulę. Ty opierasz się na pręgierzu i wiesz, co zaraz się wydarzy. Właśnie dlatego ludzie myśleli, że Paweł jest nienormalny, bo kto o zdrowych zmysłach po takim ubiczowaniu zaraz wstawałby i robił to samo. Moim zdaniem Paweł żył w czymś, co wykraczało poza zwykłą wiarę. On po prostu żył w rzeczywistości, w której Bóg był cały czas obecny. Cały czas rozmawiał z Jezusem. Jezus cały czas go uczył. On znał prawdę i nie bał się śmierci. Jego własne życie nie było mu drogie. On wiedział, że któregoś dnia stanie przed Bogiem. Dlatego pisze, ja biegnę w wyścigu. Dokończyłem swojego biegu. My te wersety wieszamy na lodówkach, a one mogą być czymś dużo więcej. Mogą być rzeczywistością naszej codzienności. Biegnij w wyścigu. Dokończ swojego biegu.
Trwaj w modlitwie, trwaj w relacji z Jezusem. Bądź osobą, która prawdziwie Go zna. Żyj tak, jak byłbyś pewien tego, że któregoś dnia staniesz przed Nim. Musimy być wszyscy pewni tego, że któregoś dnia staniemy przed Nim, a On jest godzien wszystkiego. On jest godzien całego naszego życia. Jak to możliwe, że On cały czas był bity i prześladowany za to, co głosił, i mimo to jego ogień nie wygasał? Jego najbliżsi przyjaciele mówili mu: błagamy cię, pod żadnym pozorem nie idź do Rzymu.
Holy Spirit's telling me,
Agabus wyszedł Pawłowi naprzeciw i powiedział: Duch Święty mówi mi, że jeżeli pójdziesz do Rzymu, to wydarzy się z tobą to i to.
prophesying over Paul,
A Paweł na to: dlaczego mnie ranicie? Dlaczego powstrzymujecie mnie? Ja wiem, co się wydarzy, ale ja nie żyję sam dla siebie. I dla Jezusa jestem gotowy nawet umrzeć.